Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w grze Farming Simulator 2015. Jest dzisiaj ze mną Miki, Bolek
Cześć, witajcie.
Siemaneczko.
oraz Kaski.
Cześć, yo, yo.
No i w sumie dawno nie było takiego czegoś u mnie na kanale. Ale no, w sumie jesteśmy prawie całą ekipą, tylko brakuje Aduma.
Jak zwykle.
No i jesteśmy... O kurde, co tu się stanęło?
Jak zwykle.
Jesteśmy na mapie Holzhausen, którą bardzo dobrze znacie. I będziemy sobie robić żniwa. Kaski z Bolkiem najpierw zaprowadzą nam przyczepy, a z Mikim będziemy...
Jo, lecimy.
Miki...
Kaski prowadź.
Tylko nie wiem, gdzie jest.
Ej, <laughs> Kaski prowadź, a Kaski nie będzie jechać.
Ja też nie.
Dobra, ej.
Zależy, że mnie przywadził tam od tego.
<laughs>
Ty, na razie co przywozić to palety.
Bolek, ja cię będę kierował, jedź, jedź w prawo.
Paleta tam, paleta.
Ej, czemu jak ty podnosiłeś header, to podważyłeś mój?
Dobra.
Nie, nieprawda.
A, dobra, sorry.
Dobra, Bolek w prawo
Żartowałem.
Prawo?
odbijaj, no. Zobacz, jak się złamał. Ty, bo, Miki trochę tam odstęp zachowaj ode mnie.
<laughs> Nie masz napisane.
Chyba dam radę się.
Kierunek byś włączył, cwelu.
Ja wyjeżdżam z podwórka, to nie muszę.
No przecież ten, dobra. W lewo czy w prawo?
O cholera, ty czekaj, nie, nie jedź tu, Miki, stój!
Ja pierdzielę.
Ja muszę przejechać przez ten, bo tu się nie da przejechać.
Ja tam mogę.
Nie jedź, nie jedź, proszę cię, nie jedź.
Ha.
Halo, halo.
Tak?
Co tu się dzieje?
<laughs> Ej,
Proszę bardzo, ja tam stoję. Wyjeżdżaj, chodź tu. W lewo.
Bolek w prawo teraz jedź.
W lewo chodź tu, dobra. Zapierdalam.
A, bo ja bez headeru jechałem, dlatego się zmieściłem tu wcześniej.
Czekaj ta, opoczki, ja wyjadę, idę zobaczyć w lewo, w lewo.
No czemu ruch tamujesz, no?
Czemu ty jedziesz w lewo?
Kazaj w lewo.
Ty, co się stało ze znakiem?
Brawo! Ty, czemu on się nagle pojawił?
Pierdolisz. To dobrze, ja se nawrócę.
Jakiś lewitujący.
Ty, ej, ja...
Ej, Heniek nie po kukurydzy.
Nie po kukury... Kaski wypierdolił ten.
No inaczej bym się nie złamał, no sorry.
My chyba wyszli z wprawy trochę z tym nagrywaniem.
Jak nie?
Ty, no ja bym się inaczej nie złamał.
No nie wiem, my tam nagrywamy ciągle, słuchaj.
No ale ja dawno nie nagrywałem.
Nie.
Ale fajnie przekłada biegi, ty słuchaj. Kurde, jak jakaś wiertarka.
Poczekaj, Kaski, hamuluj!
Jak zahamował, ty aż dymba stanął.
Ej, co wy tak się trochę oddaliliście ode mnie?
To jest hamulcu.
Sorry, 20 na godzinę jadę, nie?
A ja 20 tylko?
Kaski, mam cię popchnąć?
Ile?
Tylko 20 jedziesz. Ja cię widzę w lusterkach.
Ja tam w lusterkach ty.
Kaski, jedziesz szybciej czy nie?
No nie mogę wam niki, wolno jedzie. No weź mnie, nie pchaj.
Bo ja cię popycham.
No kaskader, co ty robisz?
Bolek.
Ej, dobrze, że dzisiaj dużego ruchu nie ma.
Ja. Wjechali w siebie. Ale cioty.
Tata wybijam, pierdol.
No nie pierdol, że będziesz polem jechał.
To jest frajerstwo dopiero. Ja mijam se ładnie lewym pasem, szybsza prędkość, wszystko, to mnie zajeżdża.
Kto?
Kaskader.
A to nowy.
Bym go minął, bo jest wolniejszy.
Łakomstwo.
Dobra, ciekawe jak to będzie cięło.
Wszyscy na kierunkach oprócz Bronczka.
Jak ja jechałem na kierunku.
<laughs>
Jak to w palnik daje.
O kur... Jak mnie ścięło, chyba włączyłeś, nie?
<laughs> A co się stało się?
Jo. Nie, akurat na zakręt chodziłem, jak włączyłeś, to mnie ścięło tylko. On już jest git, dobra.
Boże, kaski.
Ty!
Ja to mam pompę, ja to mam pompę.
Co mnie z tyłu? Kombajn mnie się poli?
No to... Nie, to jest biały taki zrobiony.
Jaki z tyłu ty dym biały leci?
Kombajn mi się pali.
Wiem, wiem, ja już grałem na nim.
Jedź, łapaj gaśnicę szybko.
<laughs>
Ja już grałem na nim.
Łapuj! Łapaj gaśnicę, ty!
Kaski.
Pali się! Weź szybko beczkę z wodą przyprowadź, i agregat.
Ale o co ci chodzi?
No zobacz z tyłu, jaki mi dym leci z headera.
No on tak ma, on ze wszystkiemu tak leci.
Ja pierdzielę, ty to jednak ten New Holland fajny jest.
I tu woda jest tutaj.
Ale o co ci chodzi?
Wiać, nie, wiać do wody, dupę umocz.
Bo ej, suche jest dla... Ej, ja trochę za szybko, a dobra. Bo
Nie, dobra. Nawet spoko w sumie, ale takie dziwne trochę to jest.
Ej, ile jedziesz na godzinę?
10.
I może zwolnimy do 7, co?
Po co, jak to jest mały headerek ma?
No ale ty 10 na godzinę trochę to... A to...
No ale...
No u nas New Hollandem ciął tyle przecież, w jęczmieniu.
No, no.
No tak, ale to jednak trochę gęste jest.
Pierdywał.
Głupoty gadasz. U niego też było gęste.
Ciesz się, że nie masz solid moda wgranego. <laughs> To byś zobaczył, co to jest gęste.
No ogólnie miesiąc przerwy na kanale był takiej trochę, no...
No.
Jak to tak można powiedzieć, jak to
Frajerze.
Miesiączka.
można powiedzieć, niedźwiedzie zachodzą w sen polarny, no to ja też zaszedłem.
Polarny.
Sen
Polarny.
Jo, sen
Weź do szkoły
Nie.
zimowy.
trochę pochodź zimowy.
Zimowy.
polarny, ale mówiłem, że niedźwiedź polarny.
Zoba, miesiąc.
No to on niedźwiedź polarny chyba też ma zimowy sen, a nie polarny.
Sen zimowy zachodzi.
Co?
No chyba niedźwiedź polarny też ma zimowy sen, a nie polarny.
Uważaj, bo ja jadę.
No widzę chyba, co?
No, a niedźwiedź niepolarny, nie niepolarny też zachodzi, nie, też zachodzi w sen?
Poczekaj, bo się palę.
Poczekaj, bo się palę. Nie.
Ja nie wiem, o czym my rozmawiamy.
No to ja zaszedłem.
Wiem. Po prostu Bronczek miał miesiączkę i tyle, no Jezu.
Ale przez cały miesiąc?
Okres. No a ile jest trwa to?
Przez ile ma się miesiączkę?
<laughs>
To chyba sama nazwa mówi za siebie.
No zacznijmy od tego, co to kurczę jest.
Kaskader. Ja nie wiem. Bronczek to miał.
Ja też nie.
Ej, ja nie miałem.
A no, opowiadaj.
Adam by musiał tu być, żeby nam opowiedzieć.
Nie, on to ma to ebole.
<laughs> No i ogólnie przez miesiąc tam chłopacy coś wstawiali, a ja nie wstawiałem niestety nic.
No.
No. Dlatego widzicie, nie dbał o widzów.
Jo, unsub, łapka w dół, jak to pisaliście.
Ej, ogólnie Bronczek, mógłbyś tu do mnie podejść? Bo ja ogólnie mi w prasie się pojawia, nie? Ale nie zbiera za mną, także chyba... Ale mam nadzieję... Kurwa, kaski lepiej tej postawy nie... Przyczepy nie da się
Ej, co ci się dzieje?
Ogólnie w prasie pokazuje mi, że zbieram, nie?
Pokaż mi do prasy. Wejść.
Ale nie zabiera mi rządka.
U ciebie zebrało, czy nie? O.
Mi zbiera.
Ale no to widzisz, u mnie nie widać tylko, że zbiera. A u chłopaków ciekawe jak mają.
To ja podjadę, zobacz.
Nie, u mnie nie widzę, że zbiera.
Nie widzisz?
Kaskader.
Nie, nie widzę, że zbiera.
Dobra, to ja będę.
No, dobra. Dobra, ważne, że u ciebie zbiera, to dam radę.
A może to ja będę pracował, bo ty nie będziesz wiedział, gdzie masz jeździć.
Ale ty... Aha, no.
Aha, dobra, to idę gdzie jest kombajn.
Dookoła będzie, aha, dobra.
Ty, no to tu jest w sumie...
Nie, no bo potem nie będzie wiedział, gdzie masz pracowana, gdzie nie ma.
Tu już jest w sumie sprasowane, to ja tutaj postawię przyczepę, nie?
Jezu, co tam tak szybko jedzie? Ej. Co ty tak tempomat szybki ustawiłeś?
To.
Bolek.
Ła.
Kurde, 29.
Co, jak ja jeszcze nie zdążyłem po poprzeczniaka wjechać, a ty już tempomat szybki.
Jezu. Licha słoma.
Gdzie licha słoma? Z takiego życia.
Ej, fajnie się kosi w tym New Hollandzie.
No licha po takim headerku. Jeszcze jęczmionka.
Ogólnie tego New Hollanda ja chciałem na początku...
Ale fajnie przekładają biegami i ja jestem silny, nie?
Ej, dobra, kurwa, taki że ciebie.
Jak przyczepę podniósł.
Ej, mógłby tu podjechać któryś z przyczepą?
Już jadę.
No to... Do któreś to jedynie kaski, bo ja... Niestety nie mam przyczepy podpiętej.
Ja powinienem jeszcze wozić taką z tyłu małą.
<laughs> Oj,
Łosiówkę taką.
<laughs> Taką łódkę. 47 ton.
Kaski, podjedź, to coś ci pokażę.
Kaski, a gdzie ty masz drugą przyczepę?
Ej,
No odczepiłem, żeby nie miał za ciężko.
kaski, patrz się na motowi... O, a teraz poszły. Bo jak miałem pełno, nie? To tak tarły, chodź w biegu.
Ile jedziesz?
Kaski od razu potem do mnie leś.
10, 9, 11.
Jakie wielkie belki!
Większy od prasy. Ja pierdolę, jakie belki.
Dopiero pierwszą belkę masz?
No.
To nieźle ty.
No przecież sam powiedziałeś, że z jęczmienia taka słaba słoma jest.
No w sumie jo, no ale myślałem, że jednak trochę to wydajniejsze. A u mnie w ogóle słoma nie znika, nie?
No u nich chłopaków też nie.
No dobra, ważne, że ten. Bo to ich Bronczek właśnie prasuje to. Dobra, kaski stój.
Już?
Albo odjedź sobie.
Myślałem, że tylko jak Bolek pracuje, to słoma nie znika.
Nie, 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 po prostu ta prasa jest, nie? Na MP i tyle.
Ale prasa ogółem fajnie wykonana jest.
Ła.
Ogólnie tak, belki fajne. To jest nie ta, co killer robią ten?
Tak, tak, to jest ta, no.
Dawaj, kaski. Też coś sypniemy. Nie będę gorszy od Bolka.
Bardzo fajne.
Ty zobacz, jaką mam górę.
Nie mogłeś, Bronczek, tego pokosu obok wziąć?
Ja pierdzielę.
No, a jest...
Przeważę teraz.
Przepraszam bardzo, to ty wjechałeś w ten pokos.
Zobacz, jak fajnie sypie.
A co mam ciąć?
Co?
To co mam ciąć, jeżeli ty wjechałeś za mną i to prasujesz?
Ale ty wjechałeś prasą w ten pokos.
O Jezu, to przecież mogłeś ten. Dobra, wypuszczę cię i... Wyjadź sobie normalnie.
Wypuścisz go.
Ogólnie dosyć dobrze tam zboże daje, nie?
Jo, ty, ja się cały czas sypię, sypię i się wysypać nie mogę.
No, ja tak samo teraz mam... A, tu będziesz tam jechał, jo? Dobra.
Ja będę wracał ten Mikiego pokos, tylko kurde, muszę te krzaki ominąć tam.
Nie ma problemu. Panie Macieju.
Nie, ja jednak pojadę tamten pokos. Bo tutaj te krzaki.
Stój, Kaski, stój, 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 stój.
Bo te krzaki tu ominąć to jest masakra.
Ile masz jeszcze?
Heniek, to u nas nie. Jakbyśmy tego Solid Moda nie wgrali, to byś prawdopodobnie byś się przyczepami nie nadążył obracać.
Jo?
No jak jemu 150 ton sypło, a 15 nam, no to jednak jest różnica.
Ale gdzie jest 153?
No, u mnie na Let's Playu graliśmy ostatnio ze Solid Modem, nie? I nie rozkminialiśmy tego.
Bolek.
Co?
Weź mnie do pełni. Trochę tylko.
Dobra, poczekaj, już rozkładam rurę.
Nie, mnie się podoba ten New Holland.
Nie.
Jaki New Holland? A
Kaski będzie
Mnie
ten no?
tyłem jak w sieczkarni.
się nie podoba.
Kaski będzie do tyłu jak w sieczkarni. Nie, żartuję, podjadę i cię wysypię. Ile tam masz?
Każdy, słuchaj, ma swoje
91.
Ej, Robercik.
gusta.
Robercik, odjedź. Albo dobra, wysyp to się.
Poczekaj chwilę.
Czekaj, na tył ci sypnę trochę.
Dobra, już jadę. 14 tun, a John Deere aż zajączał.
Jak pasztet.
Uważaj, uważaj. Dobra.
Ty, to ja zostawię wam.
Wiem, poczekaj.
Zostawię wam tą przyczepę na polu, nie? Jedną.
Jo.
Jo, i ty później zepnij i wywieź je obydwie razem. Gdzie wjeżdżasz, Bronczek, bo nie wiem.
Z powrotem, z powrotem jadę tutaj.
Przecież nie da rady.
A dobra, to poczekaj.
Przecież ten John Deere nie da rady dwoma.
Nie da rady dwoma, co ty?
A, jak nie da.
Gdzie? No co?
Jać! A na asfalcie!
Przecież ile to jest? Przecież to jest 110 koni. Czy ile tam?
Gdzie? 90 chyba.
To jest 95, niecałe.
No to gdzie? Jak u Bartka, u kolegi New Hollandy mają problem z takimi dwoma.
A, ja pierdzielę, ja myślałem, że to ze 120 chociaż ma. Nie masz kolegów?
Ja to zaciągnę case'em potem.
Jo, albo Fendtem.
A ten case też nie ma dużo więcej, on ma 110.
Będzie szybciej.
140.
140?
Tak.
No.
O cholera. Mój błąd.
<laughs> Jo, przeproś. Ej, belki ładne.
I o kaski na drodze ustawiać, żeby było twarde, to wyciągniesz.
Ty, ale kaski,
Nie, te belki bardzo ładne.
No.
plandeki nie zaciągłeś.
A po co?
Jo, napado.
Przecież to i tak idzie do nas. Chyba że to zostawiamy na przyczepie.
Gdzie to ma?
<laughs>
No nie wiem, zastanowię się.
Grączy tam slalom wali.
Gdzie slalom? Wymijam przyczepę, bo ktoś postawił na środku.
No ja.
No, to mnie też rozwaliła na początku, chciałem.
Kaski, no ja!
<laughs> Co jest kurwa, raz, dwa, trzy.
Jeszcze się przyznaję. Kutafilacja tak.
Chłopaki, macie GoPro? Heniek, masz GoPro na kombajnie?
Tak.
Ja też.
Czekaj, czekaj, stój! Ja pier...
Bronczek, kur...
<laughs> Dobra, jedź.
Wybacz, ale byłem zapatrzony na kaskadera.
Uuu.
<laughs>
Jo, tak, <laughs> o, a kaski.
Tak mnie kręcił, dupę kręcił.
A, ej, a kaski, dyn, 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 dyn. <laughs>
<laughs> Będzie kaskader mieszkał z księdzem Januszem.
Ile masz?
Dzyń, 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 dzyń.
Ej, weź opowiedz, Heniek, też to ten suchar.
Nie.
<laughs> Znaczy, kawał.
To jest dobry kawał. Tak jak ten o świni, co jadał z koryta, pamiętacie?
Potem, na razie nie będę przesypać kaski, nie opłaca się.
Okej.
Ogólnie ile ty masz, Miki, zbiornik?
Ja?
No.
Ej, kaskader, jakbym mógł cię prosić po 80.
8400 gdzieś tak.
Czyli to duży zbiornik, jak na taki mały kombajn.
No.
Ile masz?
Ja mam około 8400.
Ja pierdzielę, ja mam 4 tony. Dobra, dawaj do mnie.
To jeszcze chyba gdzieś tam we worki kładziesz.
To od razu potem od Bolka do mnie.
<laughs>
<laughs>
Tu na rogu pewnie ten. Ktoś z przyczepką podjeżdża samochodową, worki odbiera od nikiego.
<laughs>
Kurwa.
Gdzie jadziesz? Złodzieju jeden.
<laughs> Ej, jak się podniosło, takiego pędu dostał.
Pędu. O bo... Jak pęd to kiełbasy.
No weź załącz trójkę i jadź.
Czekaj, czekaj, bo nie, kaski ja chcę trochę sypnąć i wykosić sobie i już na prostkę pojedziemy, dobra?
No ogólnie belek tu nie będzie z tego pola dużo.
<laughs> Ile masz?
Kurde, nie wiem, bo nie mam licznika.
Ze dwie?
Nie, z 3.
5, 5, nie.
3 mam chyba.
Jo.
No to akurat no.
Nie będzie dużo zbierania. Chociaż te pokosy takie galanty się wydają.
Nie, wydają. Ale wiesz.
<laughs> Chciałem do tej dosypać.
No jakby tego też byś dosypał akurat, nie?
No, na równo bym wjechał.
Kaski, a wy, ej, Bolek, ty objedziesz dookoła raz?
Ja? Tak.
No to weź może kaski zostaw przyczep.
Wiem, ja już tylko wezmę.
Ale to ja niech do mnie podjedzie.
Nie, teraz jak mnie wysypie do końca chociaż, nie?
Mnie też, bo mam 75.
No to weź wysyp ich i weź przyczepę jedną i zabierz już.
No to... Czekaj, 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 czekaj. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobra, spierdalaj.
Dawaj.
Dzięki.
Nie masz za co, kolego. Będziemy w kontakcie. Kaski ledwo pod górkę.
No, że on ma tak ciężko, że to jest masakra. Z dwoma to on nie da rady.
No a kto to, a ciekawe kto mówił, że da radę.
Ja.
Bolek.
Na asfalt byśmy go wyciągli i by poszedł.
Poczekaj jeszcze Miki z jakieś dwa okrążenia, to dopiero do ciebie dojadę.
Da.
Zamiast pojechać ty, tu miał krócej, nie? To zobacz. Ja pierdolę, co zrobił.
Nie, rozbujał się.
Nie, bo z górki ma.
Zobacz, jak w zakręt wchodzi. Wchodzi.
Ty to hamuj już.
Wyhamuj, bo nie wyhamujesz, ty.
Ty, ja zaraz Bolka dojdę. <laughs>
Nie, bo ja zawsze sobie czekam na końcówce, bo nie chcę temu, bo ma chujowo do prasowania, bo jak tak później...
No też czekam przecież.
Nie, a tam ktoś wcześniej nie czekał.
To nie wiem, ja zawsze czekam.
Fifroka zawinął.
Poczekaj, tam już będziemy tamtym się chyba odcinek.
Fifroka.
Jo.
Jo, widać jak czekasz, jak przyjechałeś na kolejny pokos tutaj.
Od Mikiego tak kurzy, że ten kurz jeszcze zostaje na tym zbożu i u mnie w kabinie.
<laughs>
<laughs> Chyba u mnie się chyba poli kombajn, może ty. Co się dzieje?
A co ja mam powiedzieć? Dawaj kas.
Nie no, ten kurz w sumie aż tak źle nie wygląda.
Co, jak się kurzy?
Nie kurzy, tylko poli.
Wolałbym
Zwarci mam w kablach.
A ja nie widzę tego, żeby on tak mocno kurzył.
To ja widzę, że
Musisz blisko do niego podjechać.
Ja widzę, ja też widzę.
10 metrów za mną kurzy i przede mną.
Musisz bardzo blisko do niego podjechać.
Jemu kurz, człowieku, jemu kurz idzie tak, z przodu, później z tego, z góry ze zbiornika, z boków i z tyłu.
Z tyłu.
Dobrze, że z tego, z komina nie idzie.
Jo. Dobrze nie dokłada do pieca, więc...
Z komina, kurwa.
Ile jeszcze, Miki, masz?
Jeszcze trochę.
To się już nie zabiorę.
Nie?
Nie.
Ogólnie Heniek, nie? Nie wiem, czy jest sens teraz dookoła.
Dobra.
Już rób ten kawałek, co ty robisz, a ja z tej strony będę robił, okej?
Nie.
Ty, ale musisz, Bolek, podjechać pod tą case'a, bo ja tak case'ę zabierałem do tych przyczep, bo już zepnę je, nie?
No to jedź już kaski, leć.
Dobra.
A my się będziemy tu wysypywać, to zmieścimy raczej na tą jedną już.
A ty, Miki, nie. No. Ale ty, Miki, mówię, rób sobie prostą, bo masz długą. A ja tu tą stronę będę robił, bo mam krótszą.
No dobra.
Bo tak to nie ma sensu taki poprzeczniak wielki robić. Bronczek by miał lepiej...
A ten poprzeczniak też był długi. A tak to ja krótkie mam.
Zresztą nie wiadomo po której stronie tu... Nie wiadomo po której stronie tu teraz poprzeczniak jest.
No właśnie.
Kaski to jakie manewry, ty.
Nie o kaski bieraj tego case'a i dawaj i spinaj.
Profesjonalne przepinanie. Zoba, zoba, ty. Ty, a tamtym to nie podciągnie te przyczepy.
Nie, no znaczy może na pusto to jo.
Jak się kurzy?
No.
Ty, ale to nie wygląda jak kurz.
No.
No ja mówię, jak ja, wiecie jak ja się przestraszyłem na początku, myślałem, że mi się grafika zwiesiła czy coś.
<laughs>
Jak ja go sobie wziąłem właśnie nowoczesną. Ja mówię, ja pierdolę, co to się stanęło się.
A ty go w końcu nie dałeś do modpaku, nie?
Ale czekasz, ciężko case ma.
Nie. Mi się, no po prostu mnie ten kurz. On tak to ogólnie ładny jest, ale ten.
Mi się też ogólnie bardzo podoba.
Mi się podoba bardziej niż ten Holland na pewno.
Ale... Model jest tak, ale kurz. No jedynie żeby, jak wiecie co, jakby kolor zmienić tego kurzu na żółty, to by był fajny. Bo nie powiem...
A biały to do rzepaku, nie?
Uwierz, że tak.
Co jest?
No.
Ale żółty to taki...
Co jest, kaski nie może poderwać?
Nie,
No
Zobacz, ty.
bolek.
się rzuca mnie jak... Zobacz, ty.
Bo obciążnika nie masz.
Zobacz, zobacz, co się dzieje na mapie, ty. Zobacz, co się na mapie dzieje.
Zobacz na kaskadera.
Zobacz, lewy, prawy.
Ej, no zobacz to.
Prawy do lewego.
No mówiłem, że kurwa nie da rady, to jest tylko 140 koni, ej.
Ej, Bronczek, chodź tam zobaczyć to.
Idę zobaczyć to. Ja idę zobaczyć.
A, ty, aż mijaka przez ciebie zrobiłem.
Nie chcę.
Zobacz, co się... Ej, co ty robisz, debilu?
No próbuję jechać do przodu.
I co on tak skręca?
No bo obciążnika pewnie nie ma dlatego.
Ej, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
<laughs> Zobacz, poczekaj, nie puszczaj.
Ej, puść mnie. Kaski, puść mnie.
Zobacz, coś...
I dawaj do przodu.
Poczekaj. Zobacz, zobacz. Ale kopie fajnie.
A teraz skręć w lewo trochę.
Pojebie. O, po pijanemu żeś. Zobacz, zobacz. Kręć tą swoją. Dawaj, dawaj, ciągnij.
Ej, ale jak... No to bo ty za mocno skręcałeś.
No ej, no na zakręcie miałem nie mocno skręcać?
<laughs>
Jo.
No zobacz, jak ja lecę nim.
No i zaraz, zaraz zobaczymy na zakręcie.
Kręć teraz. Czekaj, ja wypierdoli, ale wypierdoli.
Czekaj, zaraz, ja chcę to zobaczyć. Na zakręcie ja chcę zobaczyć.
Jezus!
Pani puści ręczny.
Ja chcę to zobaczyć na zakręcie, nie? Jak ty pójdziesz nim.
Ja też idę, tu będzie dobrze.
Zobacz teraz. Zobacz. Specjalnie zwolni.
Patrz, patrz jak idzie bokiem, ty.
Zobacz, jak idzie bokiem.
Ja ci tu.
Mnie się wydaje, że daje radę.
No daje radę, no ale ślizga się.
Fajnie widać jak się kopią koła mu człowieku na tym.
No bo ma w chuj ciężko, ty.
No nie dziwię się, ile...
A mówiłeś, o nie. Ty, Bolek, czemu ty jeszcze nie mucisz?
Dobra, weź kaski tu wysyp.
Nie.
Dobra.
Nie.
Czekaj, musisz gdzieś tutaj trafić. Czekaj, który to jest? To chyba.
Znowu nic nie będę widział przez pół godziny.
W tą pierwszą bramę, w tą pierwszą bramę chyba, ty. Ale nie dwoma przyczep... Ja.
No Bolek!
Ty chory pojebie, ty głupi jesteś, nie? Ja ty, on se jedzie, ja zacząłem wjeżdżać, ten przyhamował do tyłu dał i we mnie wjechał.
A ten we mnie wjechał, nie? W dupę mi wjechał w kombajn, rozumiesz? To całą sieczkarnię mi pogiął, zobacz, się złożyła.
To jest psychopata dopiero. Po co takie lusterka?
Jo, patrz w lusterka, kombajny są wszędzie.
A jak? Zobacz, jaki prosty pokos, no zobacz, nie? To co Bolek.
Ale Bolek... Kurwa mać, no. Kazałeś im patrzeć i zrobiłem jaka.
Frajer.
<laughs> Zobacz, jaki prosty pokos, widzisz, jak przy linijce.
Ej, kaski, mam pomysł.
Co?
Woź po jednej przyczepie.
Jo, i John Deere se.
Ej, kask nie podje...
Nie no, czekaj, ja wiem czemu, bo po prostu jest za nisko jest dyszak i dlatego tego nas ślizga.
Aha.
Dyszel?
Tak.
A nie wygrał ci się?
Jo.
No za ciężko nasypali 300 ton, no to...
A koło ci się nie pali?
Ko.
Jo, powietrze z łańcuchu mu schodzi.
Jeszcze nie. Ty, ja to nie u was, że jedzie ta i za wami chmura dymu.
Ja, Bolek co zrobił?
Chciałem na wprost,
Zobacz, ty, jak pominął, jakiego mijaka walnął, <laughs> ale ciota.
chcesz mieć pokos krzywy? Dobra, frajerze.
A czemu ja?
Ale...
Prasujesz chyba, to specjalnie dla ciebie się robię. Ja ci przyjebie z headera.
A co ty? <laughs> Goni mnie.
Ty, dobra, mam 99%, to może się wysypię, co?
Całkiem sympatycznie. Dobry pomysł.
No dziękuję, zawsze mam dobry pomysł.
Nie wątpię.
Bolek chyba nosem zaciągnął. Machnek.
Nie no, fest te belki są. A czemu one mają zieloną siatkę na środku, taka czerwona linka, jakby się...
No bo to jest John Deere'owska.
Pokazuje, że się kończy.
No właśnie, ty. Zawsze jak...
Nie, to cała jest inna.
Nie!
Jak się kończy.
To nie wiem, ja widziałem jak tego. Jak prasował, to była potem w ogóle cały kolor inny był.
No to zależy od siatki jeszcze, nie?
Chyba jo.
Siatka ma różne kolory.
No przeważnie biała i zielona jest.
Ale jak się kończy, jest czerwona.
Jest niebieska, czerwona.
Niebieskiej nie widziałem.
No to
Ja też.
Ja widziałem.
ja widziałem.
A nie, niebieską to kogoś widziałem.
Niebieska była. Adam ma tam czarną.
Nie, Adam to...
Że wyszplabelki.
Adam siano kiszonkę robi w tym.
Ładowa to prasują czarną, bo myślą, że będzie ten, bardziej ten, zbita.
Przecież Adam kisi belki w tym, w workach.
Ech. Czemu w workach?
On kisi o górę, nic więcej.
Co?
Czemu w workach?
No bo było przecież, że to owijanie bel, pamiętasz?
<laughs> Aha, jo. Z odkurzaczem wyciągali powietrze.
No, u Bonza.
O Boże, to było coś dopiero, żeby odkrył. Ja pierdolę, profesjonalne sianokosy XXVIII wieku.
Ej, Kaski, nie musisz tu chyba przyczepami przyjechać już, wiesz?
Jedną przyjadę.
Ewentualnie z jedną, no.
No z jedną na pewno.
No może i jo.
No to już chyba John Deere wyciągnie, nie? Chyba czy nie?
Dwie?
Zobacz, ej, zobacz, taki mały kawałek, a Bolek przecina.
Jedno.
Pierdolę,
Bolek, czemu ty się tak przerąbałeś przez środek?
będę godzinę się teraz...
Chory jakiś jesteś naprawdę na umysł?
Jo.
Wiesz co?
A potem się dziwi, że takie zabijasy ma. Ja pierdzielę, szkoda mi się.
Jo, zawijasy. Będę teraz godzinę cofał.
On chciał pokazać, że on umie.
Jo, a chociaż prosty.
Jo, ale popieprzył pole.
Dobra, jaki prosty, a nie. O, jest frajer.
Ty, ale wy belki widzicie, nie?
Chodź. No.
Ta.
To dobrze, chociaż belki. Będziecie mi pomagać przy zbieraniu.
O, <laughs> a kurwa w moje wjeżdża, zobacz. <laughs>
No bo jak już przeciąłeś na ciebie będzie, to mogę sobie pokrzywić.
O. Chociaż jest prosto. Ty zobacz, jaki pokus mnie przypierdoliło. Ej, Bronczek, złapiesz to?
Jo.
Nie wiem. Co to kurwa jest za bamber wielki?
Pap! Bolek jak podlógł zboża, ty! Hedek się wyłączyła, ten jeszcze chciał dojechać do końca i...
<coughs>
Kaski, gdzie jesteś? Jestem w domu i przychodź.
A tamta jest full? Ta co? A nie, kaski jedzie nią teraz.
Chodź tu, ja się nawrócę i będziemy teraz...
Kaski, ile masz procent tam na niej?
Co ty robisz, Bolek? 50.
Bolek się nadstawia.
O.
Tak się nadstawia.
Nie, napisał pewnie.
Nie opuścił, bo go wywaliło.
Nie, wywaliło go.
A.
Wywaliło go.
Bo go zmuliło.
No to nic, to nic. To kaski weź tam zasiąść na maszynę.
Już moment, tylko niech się wysypie i odjada.
Ten to ma... Co to jest?
Mhm.
No to...
Napisałem sobie.
Ty, miałem CS-a załączonego.
<laughs>
To ogólnie ten...
Ej, się.
Wywaliło cię.
Mnie czy cały serwer?
Tak. Ciebie.
Ciebie.
Sobie.
I mam chodzić, czy już nie?
Nie. <laughs>
Dobra.
Nie no, damy radę jakoś.
Kurwa, ja tak. Ja już taki człowieku nawrót piękny robię na pełnej. Ja mówię nagle, co to się stanęło, mi kumba i lak. Mówię, ja pierdolę, tam ja wyjebię pewnie na dwóch polach dalej. I tak halo, halo, halo.
Nie, wysiadło cię od razu przy tym.
Nie, nawet nie odjechałeś nigdzie.
No.
No w sumie i tak już kończymy to pole tutaj.
Nie, to dobrze. To dobrze. Chociaż jeszcze.
To kończy, to kończy.
Ej, ej.
No, kaski.
To...
No, kto kończy, ten kończy.
No, kto wyszedł, to wyszedł.
No. No.
<laughs>
Komu się pracować nie chce, to nie chce.
Kto ma całe pole do prasowania jeszcze, to ma.
Jak całe.
No ale dużo sprasowałem, naprawdę.
Będę zapierdalał po godzinach.
<laughs>
Kaski tam, zobacz, ty poprawiasz, żeby ładnie wyglądało.
Ten to dba o mnie.
No i muszę teraz skręcić, pokrzywić, no bo mi się zahaczył.
Nie zahaczysz. Taki szeroki, kurwa, może jednak.
Ten case tego postawiony jest.
No, grę mi zminimalizowało ogólnie i się nagrywanie wyłączyło, ale już z powrotem jest.
O, to ciekawie.
Nie wiem, czemu się zminimalizowało, samo od siebie, ty. Ile tam ten? Czekaj. Skończyliście już?
No ja już, no.
Jo.
Dobra, to ja w sumie ten. Nie będę sam tu robił, no przecież kurde.
No, bo się boi, że cię porwą.
Ogólnie to ten odcinek taki krótszy będzie, bo w sumie nagrywany taki na szybkiego.
Jo.
Ale miejmy nadzieję, że już będą wrzucane regularnie odcinki teraz. Oby.
Dobrze było, ty belkę wypluj.
<laughs> Który tam trąbił?
Nie, nikt nie robi, to mi belka chce wyskoczyć.
O.
Ej, ogólnie chłopaki, nie zjeżdżajcie na farmę.
Nie?
Nie, nie, nie jedź. Znaczy, ty już pojechałeś, John Deere, znaczy k tym, to dobrze, to jedź wtedy. Ty jedź. Wysyp się.
Jo, wypierdzielaj.
I przyjechać, czy nie?
Nie, nie przyjeżdżaj już. Albo przyjedź.
Jo, to już koniec żniw.
Nie masz ty po co wracać.
Koniec.
Zapierdol przyczepę.
Nie no,
Ej,
Weź
Koniec żniw.
daj mi tego case'a.
przyjedź.
przyczepę wyprowadź. Weź przyczepę wyprowadź.
Kaski, daj tego case'a.
No to chodź.
No, weź stój.
Ma fajnie przełożenia ma, chodź, może razem siądziemy.
No właśnie mnie ciekawi, jak to przełożenie jest.
Dobra.
Tylko tak daj mu, wiesz, w gaz, nie?
W takim razie dziękujemy serdecznie za obejrzenie i trzymajcie się do niebawem. Na razie.
Adio.
Cześć.
Cześć.